Yaoyao, czyli pierwszy healer Dendro, nie dość, że jest bardzo słodką postacią, to jeszcze świetnie sprawdza się w swojej roli. A jaka to tak właściwie jest rola? Nakładanie Dendro oraz healowanie. I też ostatnio pojawiło się takie przekonanie, że każda nowa czwórka jest po prostu słabą czwórką, nie umywa się do tych pierwszych, pierwotnych czwórek, które mamy od samego początku gry. I moim zdaniem Yaoyao odwraca ten trend i jest naprawdę grywalna na C zero, a za konstelacjami ukryte są tylko dodatki, które po prostu ułatwiają jej gameplay, a nie po prostu go umożliwiają, tak jak jest to w przypadku niektórych postaci. Od siebie dodam jeszcze to, że moim zdaniem Yaoyao jest bardzo przyjemna do grania oraz budowania, a jej przesłodkie króliczki robią furorę wśród internetowych artów. Przypominam, że nie tylko nagrywam poradniki na YouTube'a, ale również streamuję na Twitchu i link do streama znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy! Wszystkie materiały potrzebne do jej levelowania widzicie teraz na ekranie, więc jeżeli potrzebujecie, to po prostu zapauzujcie. Niestety, pomimo tego, że Yaoyao jest postacią przypisaną do Liyue, czyli starszego regionu, niestety musi konkurować o materiały z Weekly Bossa z innymi nowymi postaciami, ponieważ potrzebuje ich ze Skaramusza. I jak zawsze zaczynamy od omówienia skilli. Pierwszy skill, czyli Normal Attack, Charge Attack, Plunge Attack, niestety na Yaoyao raczej są niegrywalne. Normal Attack to seria czterech fizycznych ciosów, z czego trzeci jest podwójny. Charge Attack to jest zwykły fizyczny charge, kosztuje dwadzieścia pięć staminy, a Plunge Attack jest również fizycznym atakiem i wszystkie te ataki skalują się z atakiem Yaoyao. I przechodzimy do omówienia Elemental Skilla Yaoyao, czyli najsłodszego Elemental Skilla, w ogóle najsłodszego ataku w całym Genshin Impact. Yaoyao przywołuje królika, który wyrzuca rzodkiewki. Jeśli przytrzymamy przycisk, to możemy tymże królikiem wycelować. Rzodkiewki mają dwie funkcje. Albo trafiają we wrogów i zadają Dendro Damage, albo trafiają w aktywną postać i leczą ją, bazując na maksymalnym H P Yaoyao. A od czego zależy to, czy rzodkiewka leci we wroga, czy rzodkiewka leci w aktywną postać? Jeśli aktywna postać ma więcej niż siedemdziesiąt procent H P, wtedy docelowym targetem tej rzucanej rzodkiewki będzie przeciwnik. Natomiast jeżeli mamy poniżej siedemdziesiąt procent H P, wtedy będzie celował królik w nas, aby podnieść nam to H P. Jeżeli uzyskamy siedemdziesiąt procent, no to wtedy zmienia cel na przeciwnika. Jeżeli w pobliżu będziemy tylko my i będziemy mieli powyżej siedemdziesiąt procent H P, wtedy i tak królik będzie celował w nas, aż uzyskamy sto procent H P. Wtedy jeżeli mamy sto procent H P, w okolicy nie ma wrogów, wtedy będzie rzucał te rzodkiewki randomowo. Jeżeli taka rzodkiewka randomowo gdzieś sobie upadnie, wtedy albo będzie trwała pięć sekund do wybuchu, albo w momencie, kiedy zetnie się z wrogiem lub z nami, wtedy również wybuchnie, lecząc nas albo zadając damage przeciwnikowi. Czas trwania tego wyrzutu to jest dziesięć sekund, natomiast cooldown to jest piętnaście sekund. Zarówno zadawany Dendro Damage, jak i zadawany heal Jest na niewielkim obszarze, tak więc jeżeli będziemy blisko wroga i dostanie on rzodkiewką, nie tylko Yaoyao zada tym damage, ale również uleczy postać. I tak samo jeżeli w skupisku będzie kilku przeciwników, wtedy jedną rzodkiewką każdy z nich dostanie damage. I tak jak powiedziałam wcześniej, healowanie skaluje się z maksymalnym H P Yaoyao, natomiast zadawany damage skaluje się z atakiem. Po użyciu Elemental Bursta Yaoyao wchodzi w stan, w którym wrzuca króliki, które z kolei wyrzucają rzodkiewki, a zasada ich działania zbliżona jest do tej z Elemental Skilla. Efekt wyrzucania tych królików trwa pięć sekund i jest aktywny tak długo, jak Yaoyao pozostaje na polu. Jednak Yaoyao, będąc w tym stanie, leczy w tym czasie całe party i zarówno damage zadawany przez rzodkiewki, jak i leczenie całej drużyny jest mocniejsze. W czasie trwania tego ulta zwiększony jest również movement speed oraz dendro res samej Yaoyao. I to leczenie jest dość mocne, pomimo tego, że trwa tylko pięć sekund, Yaoyao jest naprawdę w stanie wyhealować całą drużynę. Jednak przyznam szczerze, że osobiście traktowałabym to raczej jako takie leczenie w nagłych przypadkach, ponieważ nie dość, że cooldown to jest dwadzieścia sekund, to jeszcze kosztuje osiemdziesiąt staminy, więc największą siłą Yaoyao po prostu jest jej elemental skill, który daje nam częstsze leczenie. I pamiętajcie, że podczas trwania tego elemental bursta Yaoyao musi być przez te pięć sekund na polu. Koszt tego ulta jest dość duży i biorąc pod uwagę, że Yaoyao owszem generuje cząsteczki, kiedy królik rzuci w przeciwnika swoją rzodkiewką, niestety Yaoyao w tym momencie często nie ma na polu, więc ktoś inny zgarnia jej cząsteczki i Yaoyao przez to może mieć problem z energią. Pierwszy pasyw mówi o tym, że podczas trwania bursta Yaoyao sprintując, skacząc czy biegając, sama wyrzuca jedną rzodkiewkę co sześćdziesiąt sekundy. Drugi pasyw mówi o tym, że wybuchająca rzodkiewka będzie regenerować H P aktywnej postaci co jedną sekundę przez pięć sekund i healowanie te równa się osiemdziesiąt procent maksymalnego H P Yaoyao. Jeżeli zaś chodzi o kolejność, to najważniejszy jest skill, a później burst. Natomiast normal attack można całkowicie pominąć, ponieważ to skalowanie jest dość niskie i nawet gdybyście chcieli robić z Yaoyao D P S-a, to potrzebujecie włożyć w to dużo więcej energii, czasu, wysiłku, materiałów niż w dedykowanego D P S-a. Dlatego ja Yaoyao pod D P S-a składać w ogóle nie polecam, tylko skupić się na tym, co robi najlepiej, czyli nakładaniu dendro oraz leczeniu całej drużyny. I przechodzimy do konstelacji i tak jak powiedziałam, Yaoyao jest jedną z tych postaci, które nawet na C zero są już bardzo dobre, bardzo grywalne i można ich składać najróżniejsze, przydatne dla nas drużyny. Ale oczywiście omówmy sobie po kolei wszystkie konstelacje, jako że Yaoyao jest czwórką, więc prędzej czy później prawdopodobnie zgarniecie cały komplet konstelek. Pierwsza konstelacja mówi o tym, że jeżeli jadeitowa rzodkiewka wybuchnie, to postać będąca w zasięgu jej A O E dostanie bonus do dendro równy piętnaście procent na osiem sekund i odzyska w ten sposób też piętnaście staminy. I stamina w ten sposób może być odzyskiwana co pięć sekund. I muszę przyznać, że to jest bardzo dobra konstelacja, tym bardziej, że jest C jeden, więc tak naprawdę potrzebujecie tylko jednej kopii, żeby już ją odblokować. I jeżeli gracie Yaoyao w party z jakimś innym dendro, z dendro D P S-em, to to jest bardzo przydatne, ponieważ zyskuje po prostu piętnaście procent dendro, no i jeszcze zyskuje staminę, co zawsze się przydaje. I naprawdę bardzo dobrze ta konstelacja jest jako pierwsza. Konstelacja numer dwa z kolei ułatwia budowanie Yaoyao, ponieważ rozwiązuje w pewien sposób jej problem z energią, o czym mówiłam przy jej skillach. O czym dokładnie mówi ta konstelacja?
Rzodkiewki wrzucane podczas trwania ulta, które uderzą w przeciwników, regenerują trzy energii Yaoyao i ta regeneracja może zachodzić co osiem dziesiątych sekundy. Konstelacja numer trzy zwiększa level Elemental Skilla o trzy. Konstelacja numer cztery mówi o tym, że użycie ulta albo skilla zwiększa Elemental Mastery Yaoyao o trzy dziesiąte procent z maksymalnego H P Yaoyao. W ten sposób Yaoyao może maksymalnie uzyskać sto dwadzieścia Elemental Mastery, a efekt trwa osiem sekund. Konstelacja numer pięć zwiększa level Elemental Bursta o trzy. Konstelacja numer sześć mówi o tym, że królik ze skilla Yaoyao co dwie rzodkiewki wyrzuca mega rzodkiewkę, która ma większy obszar działania. Zadaje też Dendro Damage równy siedemdziesiąt pięć procent atakowi Yaoyao i przywraca życie aktywnej postaci, bazując na siedem i pięć dziesiątych procent maksymalnego H P Yaoyao. I z jednego skilla maksymalnie mogą powstać dwie mega rzodkiewki. I ta konstelacja nie dość, że zwiększa damage, to jeszcze ułatwia nam leczenie aktywnej postaci, czyli też jest bardzo przydatna na Yaoyao. Yaoyao jest dedykowanym supportem, takie ma zadanie i na tym będzie skupiała się sekcja artefaktów, broni oraz teamów. Natomiast wiem, że niektórzy lubią grać na krawędzi i budować postaci inaczej, niż zostały do tego przeznaczone, dlatego na końcu każdej sekcji wspomnę o tym, jak możecie budować postać pod D P S-a. Jeżeli gracie Yaoyao z innym Dendro, który ma być D P S-em, to w większości przypadków najlepszym setem na Yaoyao będzie czteroczęściowy Deepwood Memorized. Oczywiście, jeżeli wasz drugi Dendro nie ma tego seta. Na przykład jeżeli gracie Yaoyao z Nahidą, to jest duża szansa, że wasz Nahida ma Deepwooda, wtedy już na Yaoyao nie opłaca się go składać, ponieważ czteroczęściowy bonus nie będzie działał. Jeżeli jednak przyjmiemy, że Yaoyao jest jedyną postacią, która ma na sobie Deepwooda, to świetnie zgrywa się ten czteroczęściowy pasyw z tym, jak działa Yaoyao, ponieważ jeżeli burst albo elemental skill uderzy w przeciwnika, wtedy Dendro Res zmniejszony jest o trzydzieści procent na osiem sekund, a skill Yaoyao praktycznie cały czas uderza we wrogów, tak samo burst, czyli to jest jak najbardziej przydatne, ponieważ obniżanie Dendro Resów przeciwników, w ogóle obniżanie jakichkolwiek resów przeciwników jest bardzo wartościowe. Jeżeli jednak założymy, że Nahida jest jedynym Dendro w party, albo już inna postać Dendro ma ten set Deepwood, wtedy bardzo dobrym rozwiązaniem na Yaoyao jest czteroczęściowy Tenacity of Millelith, ponieważ nie dość, że da wam dwuczęściowy zestaw, da wam H P, dodatkowo jeszcze zwiększycie atak całej drużyny na czteroczęściowym zestawie. Jeżeli jednak nie macie dwuczęściowych zestawów, wtedy możecie zrobić sklejkę i na przykład możecie złożyć sklejkę z Heutclama, który da wam healing bonus, ewentualnie do tego dołożymy Maiden, który zwiększy wasze leczenie, albo możecie wrócić do Tenacity, który po prostu da wam dodatkowo jeszcze H P. Jeżeli jednak będzie wam brakowało energii, o czym wspominałam, że Yaoyao tej energii może brakować, wtedy do tej kombinacji możecie dołożyć jeszcze dwuczęściowego emblema, co wam da dodatkowy Energy Recharge. A jakich stat szukacie na Yaoyao? Jeżeli chcecie maksymalnie zwiększyć jej zdolności healera, wtedy na sandzie wkładacie H P, na goblecie wkładacie H P, a na czapie wkładacie healing bonus albo H P, zależnie od tego, co po prostu macie. Gdyby jednak brakowało wam Energy Recharge'a, wtedy na sandzie możecie włożyć Energy Recharge, Ewentualnie jeżeli gracie z Favoniusem, to na czapie możecie włożyć crit rate. W substatach szukacie głównie Energy Recharge'a oraz H P. A ile tak właściwie Yaoyao tej energii potrzebuje? W podstawowej wersji jest to około stu osiemdziesięciu do dwustu, natomiast to może się różnić zależnie od tego, czy gracie ją z Favoniusem, czy gracie ją z innym Dendro, czy ewentualnie może gracie ją z jakąś baterią. Jednak to nie jest jedyna opcja, jak można budować Yaoyao. Jeśli gracie ją w specyficznym teamie pod Blooma, wtedy szukacie innych setów. Możecie albo sięgnąć po Flower of Paradise Lost, albo po Gilded Dreams, ewentualnie złożyć z tego kombinację z Elemental Mastery dwuczęściowych zestawów. Wtedy zarówno na sandzie, na goblecie, jak i na czapie będziecie szukać Elemental Mastery i będziecie również tego szukać w substatach. Gdybyście jednak uparli się i chcieli grać Yaoyao pod D P S-a, czego, tak jak powiedziałam, nie polecam i odradzam, ponieważ ma dość niskie skalowanie na swoich atakach i wymaga dużo więcej pracy, o czym wspominałam wcześniej. Jednakże gdybyście chcieli, to wtedy składacie na nią Deepwooda, no chyba że ma już jakieś dendro inne tego seta, to wtedy Deepwood, na przykład w kombinacji z atakiem czy z Elemental Mastery i wtedy na sandzie szukacie ataku, na goblecie dendro, a na czapie crit rate albo crit damage. W sekcji broni macie kilka opcji, ale zaczniemy od tego, o czym mówiłam, że Yaoyao potrzebuje dużo Energy Recharge'a i dlatego świetnie sprawdzi się ulubiona dzida wszystkich supportów, czyli Favonius Lance. Tej dzidy chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Na main stacie mamy Energy Recharge, natomiast pasyw mówi o tym, że jeżeli walniemy kryta, to dodatkowo jeszcze wygenerujemy cząsteczki. Ale nie martwcie się, gdybyście z jakichś przyczyn tej dzidy nie mieli albo używali jej na innej postaci, wtedy mamy jeszcze inne rozwiązania. Na Yaoyao też bardzo dobrze sprawdzi się pięciogwiazdkowy Skyward Spine, gdybyście akurat mieli go, a nie mieli Favoniusa. Innym wyborem jest też dzida Załowienie, czyli słynny The Catch, który nie dość, że da Energy Recharge, dodatkowo jeszcze zwiększy damage z Elemental Bursta. I inna dzida również przyjazna graczom free to play, czyli Prototype Star Glitter, którego możemy zrobić u Kowala. Niestety pasywka aż tak bardzo nie jest przydatna, ponieważ mówi o zwiększeniu normal i charge ataków, natomiast main stata to jest Energy Recharge, a tego, jak mówiłam, na Yaoyao potrzebujemy. Jeżeli jednak gracie Yaoyao w teamie pod Blooma, wtedy możecie skorzystać z jakiejkolwiek dzidy z Elemental Mastery. I tak macie na przykład do wyboru Dragon's Bane, który ma najwięcej Elemental Mastery na swojej stacie. I ta dzida leci wam z baneru, co prawda, ale z każdego, więc jest duża szansa, że już ją macie. Inną opcją będzie Kitain Crossfire, czyli dzida od Kowala, więc przyjazna graczom free to play, która co prawda da wam mniej Elemental Mastery, jednak jej pasywka ułatwia ładowanie energii, więc jeżeli macie na przykład ją na wyższym refine, wtedy jeszcze to obniży zapotrzebowanie Yaoyao na Energy Recharge. I ostatnia dzida z Elemental Mastery, również od Kowala, więc przyjazna graczom free to play, czyli Moonpiercer. Tak samo jak Kitain ma mniej Elemental Mastery niż Dragon's Bane, jednak pasywka tej broni dedykowana jest do teamów, które właśnie triggerują reakcję z Dendro i tym samym jeszcze zwiększa damage. I też moim zdaniem bardzo ładnie kolorystycznie wygląda z Yaoyao. Gdyby jednak zdarzyło się tak, że nie macie żadnej z tych dzid oraz nie macie możliwości zrobić żadnej dzidy, która jest do zrobienia u Kowala, wtedy możecie sięgnąć po trzygwiazdkowy Black Tassel, który na swojej main stacie ma H P, a to jak wiemy Yaoyao się przyda. Jednak tę dzidę i tak prędzej czy później bym zmieniła albo pod dzidę z Energy Recharge'em, żeby ułatwić ładowanie bursta Yaoyao, albo pod dzidę z Elemental Mastery, jeżeli gramy ją w teamie, który na tym skorzysta.
I dla Yaoyao D P S-a sprawdzi się każda dzida ofensywna, czy to cztero, czy pięciogwiazdkowa. Oczywiście najlepszym wyborem ofensywnym będzie Staff of Homa, ponieważ nie dość, że ma duży base attack, daje crit damage, ponieważ nie dość, że ma duży base attack, daje crit damage, to pasywka dodatkowo jeszcze zwiększa H P oraz atak bazujący na H P, czyli wszystko to, czego Yaoyao potrzebuje. I przechodzimy do ostatniej sekcji, czyli teamy. Yaoyao daje świetne nowe możliwości ze względu na to, że mamy w niej dwie bardzo potrzebne cechy: dendro oraz healowanie. I dzięki temu mamy jeszcze większą swobodę w budowaniu teamów i nie musimy już polegać na takich postaciach jak Kuki czy Kokomi. Oczywiście dalej się świetnie zgrywają w teamach z Yaoyao, dzięki czemu mamy jeszcze lepszego heala, ale już nie musimy tak bardzo na nich polegać, nie jesteśmy do nich aż tak bardzo przywiązani. I zacznę od pokazania swojego teamu, który tak naprawdę testuję od niedawna, czyli Alhaitham, Yaoyao, Yae Miko i Venti. Te postaci świetnie się zgrywają. Yae Miko świetnie zgrywa się z Alhaithamem, a Venti świetnie zgrywa się z Yaoyao pod tym względem, że grupuje wrogów, więc jak Yaoyao rzuca swoje rzodkiewki, a raczej jej królik rzuca rzodkiewki, wtedy zadają obszarowy damage i biją więcej wrogów oraz nakładają na nich dendro, co jest jeszcze ważniejsze. Venti dodatkowo ułatwia ładowanie energii dla pozostałych członków drużyny, więc również jak najbardziej z Yaoyao się zgrywa. Jednym z teamów, którego ja niestety nie mogę zrobić, jest team z Nilou. I możecie go złożyć z Nilou, Xingqiu, Nahidy, no i oczywiście Yaoyao. Jeśli nie macie Nahidy, Dendro Traveler również się sprawdzi, a do tego teamu zamiast Xingqiu możecie dać nikogo innego jak Candice, która również poradzi sobie całkiem dobrze. Oczywiście im wasza Candice ma większą konstelację, tym lepiej. No i team trochę podobny do mojego, ale jednak różny, ponieważ tutaj gracie dwóch Dendro z dwoma Elektro. Yaoyao naprawdę dobrze zgrywa się z Alhaithamem, a Yae Miko i Fischl spełnią rolę tych postaci dwóch Elektro. Yaoyao też całkiem fajnie zgrywa się z Lisą, jako że Lisa potrzebuje być aktywną postacią, żeby robić damage, no a Yaoyao może spełniać rolę tej postaci, która daje wam Dendro. Yaoyao też świetnie sprawdza się w teamach pod Hyperblooma, na przykład z Kuki czy z Raiden. I pomimo tego, że teoretycznie Raiden jest mocniejsza w tym teamie, to Kuki często była wybierana ze względu na to, że daje też heala, to dzięki temu, że teraz mamy Yaoyao, możemy wybierać Raiden, bo i tak kto inny zapewnia nam heala. I w teamie pod Burgeon z Thomą również sprawdzi się bardzo dobrze i ta sama zasada, że mamy heala, więc możemy grać takim składem. Gdybyście jednak chcieli grać Yaoyao solo jako jedyne dendro w drużynie, to musicie upewnić się, że będzie nakładała ona wystarczająco dendro, ponieważ tak jak wspominałam wcześniej, może mieć z tym trochę problem ze względu na to, jak działa jej skill. I wtedy musicie upewnić się, że będziecie mieli kogoś, kto będzie wam wrogów grupował i oczywiście tego świetnie sprawdzi się Anemo. Nie tylko Venti, tak jak pokazywałam w swoim teamie, ale na przykład też Kazuha czy Sucrose i dodatkowo Sucrose jest przyjazna graczom free to play i taki team jak Yaoyao, Thoma, Xingqiu i Sucrose jest w ogóle przyjazny graczom free to play, bo składa się tylko z samych czwórek. To oczywiście są tylko przykłady drużyn i chętnie poczytam o tym, w jakich teamach wy gracie Yaoyao, więc piszcie mi w komentarzach, jakie jest wasze ulubione party z tą małą dendro dziewczynką z Liyue. Muszę szczerze przyznać, że dawno postać czterogwiazdkowa nie sprawiała mi takiej radości przy układaniu do niej poradnika, ponieważ Yaoyao jest naprawdę świetna I mam nadzieję, że Wy po obejrzeniu tego filmu teraz wiecie już ją jak budować i również będziecie czerpać z niej taką samą satysfakcję i przyjemność z grania, jaką mam ja. Gdyby jednak coś było niejasne, gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach oraz również na Discordzie, czy na żywo, na streamie. Tak jak zawsze, wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dzięki za wszystkie łapki w górę. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to zachęcam, żebyście kliknęli, żebym wiedziała, że się Wam podobał ten film i uważacie go za przydatny. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, być na bieżąco ze wszystkim, to koniecznie zostawcie suba. Z mojej strony to już będzie wszystko. Trzymajcie się na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光ればもうもう私は恋に落ちるの。